O kurka, no to miałem nie mieć prawa jazdy już. No i co, i dalej mam prawo jazdy. I tak to jest z tymi urojeniami hejcika, słuchajcie, człowieka bez żadnych zalet, talentów, sukcesów w życiu i osiągnięć, który musi żebrać wśród widzów, rozpowszechniając kłamstwa o ludziach, którzy pomagali dla Krzysztofa Kononowicza i fake newsy na temat Szkolnej 17. Taki cyberżebrak internetowy, bo bezrobotny, zaszczany menel nie ma nic innego w życiu, żadnego innego celowego zajęcia. Że jak wczoraj on opowiadał, że wstał rano, znaczy wstał, nie mógł spać całą noc, nie mógł spać całą noc i nie wiedział, co ze sobą zrobić, więc żeby czas mu jakoś szybciej zszedł do 14:50 do ogłoszenia wyroku w mojej sprawie, no to dwa razy light odpala, godzinę i półtorej godziny. No po prostu człowiek zupełnie bez celu i bez sensu żyjący, nie? Oprócz mitomanii związanej ze Szkolną 17, więc przepraszam bardzo, no. Można się z niego pośmiać oczywiście, wiecie, jak tam te jego opowieści, jak on niby coś tam do mnie powiedział, jak chodził do sądu. Ja gdzieś mam nagranie, słuchajcie, nic nie powiedział. Nic nie powiedział, stulił mordę, zawsze na żywo. To jest... Na żywo jest nikim, jest przegrywem, ale w internecie udaje nie wiadomo kogo internetowego kozaka i szeryfa. A jest nikim, jest śmieciem tak naprawdę, wiecie, takie teksty na przykład, że ja niby podjechałem jakimś zdezelowanym białym busem dostawczym. Jaka bieda. Mówi to człowiek, który nie ma prawa jazdy i nie ma żadnego samochodu. I mówi, jaka bieda. Wiesz, gościu, ile kosztuje nawet używany bus dostawczy Daily Iveco? Iveco Daily, tak to się dokładnie nazywa. No nie wiesz, no bo ty nie wiesz, bo ty jak kobieta jesteś w sumie umysłowo w jakiś sposób i to taka mocno ograniczona, bo dla ciebie samochód to ty nawet marki nie potrafisz podać samochodu. No to tak jak kiedyś był tam taki light, on idzie, widzi czarną Wołgę, mówi, o, jaki fajny samochód czarny. Widzowie, powiedzcie mi, jaka to jest marka samochodu. Pisze jak byk na samochodzie, Wołga, nie? No ale to wiecie, no. Jak ktoś jest delikatnie nietypowy od dziecka, bo uniknął aborcji, nikomu niepotrzebny na świecie taki śmieci. Skąd on może znać się na markach samochodów? No to jest po prostu baba z brodą, która udaje człowieka, a tak naprawdę jest nikim, życiowym po prostu odpadem społecznym. Także odpad społeczny mówi na przykład, że o, wyglądał jak bus na flakach. No, jakbyś miał prawo jazdy, hejciku, to byś wiedział, że jak Samochód ma flaki, czyli tak zwany nie ma powietrza w kołach, to raczej do sądu nie dojedzie, nie? Bo to już by było jakieś, kurna, po prostu groteska, nie? Na flakach jechać do sądu, no ale to, wiecie, nawet jak ktoś nie zna prawdy i wystarczy tylko, że chwilę, że posłucha tego bełkotu, to od razu wyłapuje tak zwane sprzeczności logiczne, że mamy do czynienia z chorobliwym mitomanem, którego opowieści nie trzymają się kupy, nie są logicznie spójne ze sobą, nie? Że on w tej swojej mitomańskiej chorobie, paranoi umysłowej, on potrafi w jednym zdaniu zaprzeczyć sam sobie, nie? Czyli wystarczy tylko chwilkę posłuchać i od razu wiadomo, że mamy do czynienia z człowiekiem chorym psychicznie, niepoczytalnym, niespełna rozumu, który mówi tylko jakieś głupoty po to, żeby przyciągnąć uwagę ludzi, widzów, bo tak naprawdę to nie ma o niczym pojęcia, nie? Na niczym się nie zna, nic nie wie, nigdzie nie był, tak naprawdę nic nie rozumie. I tak dalej, i tak dalej, nie? Więc z tą rzekomą grzywną 300 zł to ja akurat rozmawiałem z sędzią, jak on już tam nie był na sali, więc ja znam szczegóły sprawy. Nie muszę płacić żadnej grzywny, więc to jego opowieści, że on coś tam niby wygrał, bo zamiast utraty przeze mnie prawa jazdy, a co najmniej 1500 zł grzywny i 15 punktów karnych, ja niby dostałem grzywnę 300 zł, to oczywiście kolejny przykład mitomanii, bo to tak jak ze szkolną. Hejcik wam nie powie prawdy, że to on ma wyroki, on ma zarzuty za szkolną, za znęcanie się nad Kononowiczem. Toczy się postępowanie, nie? Więc tutaj jak gdyby nie ulega wątpliwości, że prawda jest zupełnie inna niż on wam przedstawia. Czekajcie moment. No i także, wiecie, u Hejcika to można jeździć busem bez powietrza w oponach, nie? To opowieści z mchu i paproci jego chorej głowy to są naprawdę, no powiem wam szczerze, może dla widzów szkolnej taka mitomania jak u Krzyśka Kononowicza, a nawet większa, bo on nigdy nie miał prawa jazdy, Hejcik. Nie ma i nie będzie miał, nie? Właśnie z tego powodu, że po prostu ma nie po kolei w głowie typ po prostu, nie? Nie dojdziecie z nim do ładu, nie? Domowy oprawca, który miał sprawę o znęcanie się nad opiekunką własną, nie? Mówi o innych, że są domowymi oprawcami, a przecież są dokumenty na to, że dlatego on tak nienawidzi trzeciego komisariatu policji, który prowadził to postępowanie i w ramach tam umorzenia warunkowego tego postępowania musiał odbyć przymusowe leczenie odwykowe w ośrodku w Starych Juchach, nie? I kłamie potem w sądzie, Że nie było. No tego właśnie dotyczyła moja rozmowa z sędzią, o której on nie wie, bo już go na sali nie było, nie? Więc nie wie o tym, że będzie postępowanie. Właśnie. No wpadł jak śliwka w kompot, że tak powiem. No. Jemu się wydaje, że odniósł jakiś sukces, bo złożył fałszywe zawiadomienie. Tymczasem prawda jest taka, że to fałszywe zawiadomienia, które on składał, składa, czy będzie składać, to jest gwóźdź do jego trumny, do no nie wiem, czy więzienia, ale zamkniętego leczenia na pewno. No bo skoro widać tutaj fakty są, że na przykład okłamał sąd, zeznając pod przysięgą, składając zawiadomienie o fałszywe zawiadomienie przeciwko mnie, nęka, stalkuje innych ludzi, no to po prostu będą konsekwencje tego czynu. On o tym nie wie, bajeruje, że to niby jakiś sukces odniósł, bo nie wie po prostu. Nie wie, nie przewiduje konsekwencji swoich działań. Nie potrafi normalnie żyć swoim życiem, nie życiem innych. I nie rozumie, jakie to powoduje potem właśnie reperkusje, nie? Oczywiste. Po prostu. Także to jest oczywista oczywistość. Hejcik jest przegrywem życiowym. Są na niego już materiały, które sam zresztą dostarcza na siebie. Być może to jest faktycznie taki rozpaczliwy krzyk o pomoc z jego strony, że tam wychodzi na jaw, że wysyłał na przykład zdjęcia nagiej córki do tego swojego pseudo patosponsora w Niemczech, nie? A w ogóle w internecie zachowuje się jak taka sprzedajna dziwka. O, to chyba rodzinne niestety u nich, z tego co tam widziałem. Bardzo przykra sprawa i dlatego hejtuje innych, dlatego nienawidzi innych, dlatego hejtuje rodziny innych, ojców innych, podszywa się pod cudzego ojca. I to wszystko, jak ktoś zna te fakty, to jest oczywiste, a sam hejcik jest postacią tak śmieszną, kuriozalną i przerysowaną nawet w porównaniu do Kononowicza, że to po prostu głowa mała, powiem wam szczerze. No i co? I tyle, no. I jedziemy na kolejne wystawy w piątek, piąteczek, piątunia. No to pogoda się trochę psuje.